Mi się wydaje, że tak jak się o tym mówi, to to są slogany, ale jak oni razem pójdą, to nie trzeba będzie nic mówić. No i po to jest ta wyprawa. Mogłabym mówić o tym godzinami. Powiem wam tylko jedno, że tak, ja tam nie idę z nimi. Oczywiście idzie mój cały dymny duch. <laughs> Denerwuję się okropnie. Nie wiem, jaką będzie miał ze mnie, jaki będzie miał ze mnie pożytek reżyser, bo teraz mam próby z Piotrkiem Cieplakiem w Starym Teatrze, bo jakoś się dziwnie czuję, mam takie różne gule, ale im mówię wszystkim, słuchajcie, ja się denerwuję, a wy się śmie- radujcie, uśmiechajcie, idźcie do przodu. Kto gdzie zajdzie, to już jest zwycięstwo. I marzę o tym, żeby takie wyprawy były co roku, bo nam są naprawdę potrzebne. No i trzymam kciuki. Oczywiście wiecie co, powinnam jeszcze powiedzieć wiele słów, podziękowań. Ale po pierwsze, nie dziękujmy sobie, nie zapeszajmy niczego. Na to będzie czas, ale gdyby nie wspaniali ludzie, nie byłoby nic. A jestem szczęśliwa, że od pięciu lat wokół naszych różnych, czasem szalonych pomysłów gromadzi się coraz więcej ludzi, którzy myślą tak jak my i którzy chcą zmieniać świat. A myślę, że taka wyprawa gdzieś tam nas zmieni trochę, zmieni nasz świat wokół. W każdym na pewno się zrobi jaśniej, bo i tak go całkiem nie zmienimy. Ale żeby chociaż się ktoś uśmiechnął, to już warto.
Pani Ania tutaj zapowiedziała już Piotrka Pogona, człowieka, bez którego nie byłoby tej wyprawy, bo nie byłoby kasy na tą wyprawę. Piotrze, czy znalazłeś zrozumienie u sponsorów? Czy łatwo było dostać, otrzymać pieniądze na taką wyprawę? Czy ktoś nie popukał się w czoło, jak zacząłeś o tym mówić i nie powiedział, he, jakiś kulawy, gość na wózku, jakiś ślepy na Kilimandżaro? Opowiedz o tym coś.
Lepiej kupić pieluchy dla dzieci, to ja to słyszę.
No właśnie, lepiej kupić pieluchy, wózek. E, czy miałeś problemy z tym? Bo chyba no to jest pierwsza taka wyprawa w Polsce, ale jesteśmy ciekawi, czy, czy było łatwo, czy trudno.
Znaczy ja na Kilimandżaro wyszedłem już dziesięć miesięcy temu, kiedy od pani Anni usłyszałem pierwszy raz o pomyśle wejścia na szczyt, na dach Afryki osób niepełnosprawnych. Właśnie za pośrednictwem Grześka Kępskiego, Polaka, który od ponad szesnastu lat mieszka w Nairobi, który słyszał o wejściu niewidomych Włochów pod opieką wolontariuszy na Kilimandżaro. Pomysł wydawał mi się zaiste szalony, natomiast cała nasza fundacja robi cudowne rzeczy.
Normalna nie jest, no.
<laughs> Jesteśmy normalni. Mamy, mamy, mamy wspaniałych przyjaciół, wspaniałych podopiecznych i tak naprawdę Rozpoczynając swoje działania fundraisingowe, bo zajmuję się pozyskiwaniem środków na rzecz fundacji, nie myślałem, że, że będzie to tak ciężka praca, ale wyzwanie było ogromne, cudowne. Tym bardziej, że wytypowaliśmy ekipę osób niepełnosprawnych, które każdy swoim życiem świadczy o tym, że człowiek jest wielki, wspaniały. To nie dzięki mnie zdobyliśmy te pieniądze, bo ja byłem tylko narzędziem. To dzięki tym ludziom, którzy tam siedzą, idziemy w tej chwili na Kilimandżaro, bo każdy z nich już przeżył bardzo wiele. Walczy, walczą z chorobami, ze słabościami. I to dzięki nim ludzie, z którymi się spotkałem, z dużych firm korporacyjnych, z kręgów biznesu, e, uwierzyli, że warto e, wyłożyć pieniądze na, na, na ten projekt. Dla mnie najcudowniejszym doświadczeniem przez te dziesięć miesięcy jest to, że każdy kontakt ze sponsorem to nie była tylko rozmowa biznesowa o korzyściach P R-owskich z wejścia na szczyt osób niepełnosprawnych, o, o zadośćuczynieniu marketingowym, ale to było spotkanie z przyjaciółmi, z ludźmi, którzy, z którymi do dzisiaj utrzymuję kontakt, którzy interesują się całą wyprawą, którzy kibicują nam, którzy polecają nam kolejne kontakty, którzy zarażają nas nowymi pomysłami. I ja chciałem tylko opowiedzieć o jednym, o jednym zdarzeniu, a mianowicie o punkcie zwrotnym przygotowań, a mianowicie o spotkaniu z Jackiem Grzędzielskim z firmy Salewa Polska. Otóż dla mnie to jest wyjątkowy człowiek, ponieważ mamy taki team biegowy we Fundacji Anny Dymnej, gdzie biegamy biegi długodystansowe.
Dym Team się nazywa.
Tak, Dym Team bieg, biegowy, gdzie zbieramy pieniądze na osoby niepełnosprawne biegając, przemierzając dziesiątki kilometrów. I pewnego dnia dowiedziałem się, że w naszym teamie biegowym jest skromny człowiek incognito, który po przebiegnięciu dwunastego kilometra na biegu Marzanny w Krakowie przyznał się nieopatrznie, że jest dyrektorem dużej firmy produk- produkującej sprzęt wysokogórski.
Bo był zmęczony.
Padłem.
<laughs> No i od tego się zaczęło. Ja myślę, że, że Jacek przy całej swojej skromności i profesjonalizmie e, popchnął to, to, te, te wszystkie nasze działania organizacyjne do przodu i, i to dzięki niemu również idziemy. Bardzo ci dziękuję, Jacku. I, i Jacek, Jacek wy, ubrał nas od stóp do, do, do głów, do głowy, <laughs> do głów.
Ale powiedz, co zrobił. Wyposażył, ubrał, on dał wszystko.
E, Pakiet sponsorski na poziomie ponad osiemdziesięciu tysięcy złotych. E, Wyglądamy profesjonalnie. Mamy wysokiej, wysokiej jakości materiały, sprzęt. Idziemy przygotowani na tą wyprawę i, i to jest najważniejsze.
Skoro, Skoro Piotrze wywołałeś Jacka, to ja jeszcze tylko jedno zdanie, że Jacek idzie też na tą wyprawę za swoje pieniądze. To nie są małe pieniądze, naprawdę duże. Zdecydował się pójść, chociaż jako teoretycznie, jako przedstawiciel sponsora mógłby sobie to załatwić, krótko mówiąc. Idzie za swoje pieniądze.
I tylko po to idzie, żeby sprawdzić, co na drugą wyprawę lepiej zrobić.
Jacku,
Tak? I tak wiedziałam, że tak.
Jacku, Jacku, powiedz, powiedz dlaczego, dlaczego idziesz?
Nie mogę zaprzeczyć. Tak jak tu już wcześniej mówiono, jakiś taki dobry duch naprawdę towarzyszy tej wyprawie od, od początku. Samo to, jak się z Piotrem poznaliśmy i od tego, że tak powiem, zarażenia do decyzji, że Salewa wchodzi w ten projekt, no to były naprawdę dwie lub trzy minuty. Ja myślę, że to jest coś tak fantastycznego i w ogóle to, że mogę w jakikolwiek sposób pomóc wam, bo to wy jesteście bohaterami tego wydarzenia, to jest coś niesamowitego. Poza tym też jestem, staram się być takim dobrym ambasadorem tej wyprawy, bo dużo ludzi pyta, a po co, a gdzie, tak jak tutaj już wcześniej mówiliśmy, może lepiej łóżko kupić, sprzęt, ale wy tą wyprawą tak naprawdę dajecie nadzieję, która jest niewycenialna. I, i, i to, co wy już teraz startując na tą wyprawę pokazujecie innym ludziom, nie tylko niepełnosprawnym, ale też wszystkim, większości ludzi pełnosprawnych, którzy mają swoje własne kłopoty, załamania, depresje, a wy świecicie przykładem, że pomimo tak ciężkich sytuacji życiowych, jakie was doświadczyły, potraficie robić coś, na co dziewięćdziesiąt dziewięć procent społeczeństwa w ogóle by się nie zdecydowało. Też tak,
Jacku, opowiedz o tym, jak powiedziałeś w centrali o tej wyprawie, bo
tak, jak powiedziałem w centrali, to stwierdzili, że tylko Polacy mogą coś takiego zrobić. <laughs> Tak chyba nasza polska, tak, łańska fantazja.
to było we Włoszech, tak?
Wszyscy przyjaciele, bo ponieważ jesteśmy firmą europejską z różnych krajów, kibicują nam i, i też chcą otrzymywać relacje z tego wydarzenia. My sami mamy w swojej ekipie firmowej dwóch niewidomych wspinaczy, ale na taką skalę i, i, i tutaj tak różni ludzie, którzy idą niepełnosprawni, takiej wyprawy, z tego co wiem, to w Europie w ogóle nie było, więc jesteśmy pionierami, cała Europa na nas patrzy i, i damy radę, słuchajcie.
A w przyszłym roku trzeba udowodnić, że oni też mogą, nie?
Tak, tak. Ja myślę, że w przyszłym roku na pewno zrobimy to na jakąś większą europejską skalę, a, a, a damy przykład, że Polacy mogą, także.
No i zrobimy europejską taką. O.
Ale wyprawa już staje się międzynarodowa, ponieważ do uczestników naszych wspaniałych dołączy nauczyciel z Kenii.
Niepełnosprawną.
Niepełnosprawny nauczyciel z Kenii, więc już zaczynamy międzynarodowo działać.